Dzisiejsza Ewangelia ma miejsce w wieczerniku. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus podsumowuje niejako swoją publiczną działalność i otwiera nowy rozdział w historii Kościoła, ustanawiając Eucharystię, pokazując także przez gest umycia nóg, w jaki sposób Kościół ma żyć, co w tym Kościele jest najważniejsze. I w tym fragmencie, który przed chwilą usłyszeliśmy, mamy mowę przede wszystkim o Ojcu. O Bogu, który jest Ojcem Jezusa, a przez to, że jest Ojcem Jezusa, jest Ojcem wszystkich ludzi. I tutaj pojawiają się wątpliwości. Dwóch apostołów zabiera głos i, i zgłasza, że czegoś nie rozumieją, że coś jest dla nich niejasne. I tu już może być dla nas jakiś punkt do refleksji, bo my także pewnie wszystkiego nie rozumiemy, zwłaszcza jeśli chodzi o tajemnicę Trójcy Świętej. Myślę, że jest wiele takich czy określeń, czy w ogóle jest to rzeczywistość nie do pojęcia, nie do określenia za pomocą ludzkiego języka. I pewnie jest też wiele innych kwestii, które są dla nas niejasne. I czy mamy odwagę o to pytać? Panie, czegoś nie tutaj nie rozumiem. Dlaczego to tak wygląda? O co Ci właściwie chodzi? I wydaje się, że Jezus jest dobrym adresatem tego rodzaju wątpliwości czy dylematów. Pierwszy dylemat zgłasza Tomasz, który mówi o tym, że nie wiemy, dokąd Jezus zmierza, zatem nie znamy drogi. Tomasz w Ewangelii Świętego Jana, ilekroć się odzywa, zawsze jest głosem takiego zdrowego rozsądku. Jest to ktoś tak bardzo mocno stąpający po ziemi i nie dający jakoś porwać się metaforom czy, czy jakimś przenośniom. No i niestety nie dostaje takiej odpowiedzi, jakiej by oczekiwał, tylko Jezus mówi mu: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Czyli na dobrą sprawę Tomasz ciągle nie wie, dokąd idzie, ale okazuje się, że ciężar tego dylematu jest przeniesiony z celu na towarzysza. Jeżeli będę szedł z Jezusem, jeżeli będę żył Jego życiem, jeżeli będę starał się Go poznać, a przecież prawda jest w Nim, to to mi naprawdę wystarczy.
I nie muszę gdzieś określać nie wiadomo jakiego celu i nie muszę wszystkiego szczegółowo planować. Drugi dylemat zgłasza apostoł Filip. I on mówi takie słowa: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. No właśnie, Jezu, tyle mówisz o tym Ojcu. Tak mówisz, mówisz, a, a my nie widzimy, a my chcielibyśmy doświadczyć, chcielibyśmy yy, zmysłem wzroku, może dotyku, może słuchu przekonać się, jaki ten Twój Ojciec jest, yy, a nie tylko tak musimy sobie wyobrażać to jakoś. Panie, pokaż nam Ojca. I tutaj Jezus znów nie robi jakiegoś spektaklu, o teraz właśnie będzie objawienie, czekajcie i wytężcie wzrok i słuch, bo zaraz Bóg Ojciec wam się ukaże. Nie, Jezus mówi, Ojciec jest we mnie, kto mnie widzi, widzi Ojca. Tutaj Jezus jeszcze raz podkreśla swoją boskość. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja jestem w Ojcu, Ojciec jest we mnie. Tutaj jest ten, ten związek, który jest w Trójcy Świętej, taki też dla nas może niezrozumiały, ale, ale też nierozerwalny, że ilekroć widzę Jezusa, widzę Ojca. Jeżeli chcę spotkać się z, z Ojcem, mam spotkać się z Jezusem. I to jeszcze wszystko dokonuje się w Duchu Świętym. Jaki z tego dla nas wniosek płynie? Może my też chcielibyśmy Boga w jakiś sposób taki ludzki, zmysłowy doświadczyć. A tutaj tą drogą, tym sposobem na spotkanie z, z Ojcem jest Jezus. I to takie sposoby, jakie On nam zostawił. On nam zostawił swoją obecność w Słowie, On nam zostawił swoją obecność w Eucharystii, w Komunii Świętej. Zostawił nam jeszcze swoją obecność we wspólnocie Kościoła. I jak pamiętamy z Ewangelii Mateusza, w tych, którzy są najmniejsi, bo cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Zatem wszędzie tam, gdzie mogę spotkać Jezusa, spotykam Boga, spotykam Ojca. I choć może czasami potrzebowalibyśmy, by ktoś tak po ojcowsku nas potraktował, trochę się nami zajął, postawił jakieś wymagania, wyraźnie określił normy, co należy, czego nie wolno, A Jezus mówi, to ja jestem i kto mnie widzi, kto mnie słucha, kto mną żyje, odkrywa Ojca. Niech zatem ta dzisiejsza Ewangelia jakoś zmobilizuje nas do odkrywania Jezusa i, te, i w tym, który do nas mówi w Słowie Bożym, w tym, który za chwilę będzie nas karmił Eucharystią, ale nade wszystkim w, w drugim człowieku, zwłaszcza w tym, który jest słaby, biedny, który, z którym mogę wejść w relację, któremu mogę okazać miłość.